Dwa krótkie pytania dotyczące sposobów wzmocnienia demokracji, czy nawet utrzymania jej. Streeck pisze, że taką metodą może być płynny kurs walutowy. To odnosząc się do tego, co mówiła pani profesor, to może być ta zbrojna patelnia w ręku żony demokracji, czyli jeżeli są napięcia z rynkami finansowymi, jest z nimi jakiś konflikt, to jednak chodzi o tą możliwość dewaluacji kursu, która powoduje zmianę kalkulacji po stronie rynków finansowych, czyli właściwie w tej sytuacji niemożliwość wpływania na przyszłość. To jest jedna rzecz. A drugie pytanie, czy skoro decydujemy, cały czas rozmawiamy o tym, jak zmieniać polityków, którzy mniej lub bardziej wsłuchują się w głosy rynków finansowych, a może spojrzeć na drugą stronę, na rynki finansowe, czy tutaj na przykład nowe technologie, zwłaszcza crowdfunding, czy nie oferują możliwości wzmocnienia demokracji poprzez to, że jednak pojawia się zupełnie inny mechanizm transakcji finansowych, większy wybór, mówiąc krótko. Dziękuję.